Dzień dobry. W dniu dzisiejszym chciałabym przedstawić Państwu dekoder do odbioru telewizji naziemnej cyfrowej Opticum T dziewięćdziesiąt. Dekoder ten jest to nowsza wersja odbiornika popularnego Opticum T osiemdziesiąt Eco. Dekoder ten wyposażony jest w wyjście H D M I do podłączenia telewizorów nowej generacji typu L E D, L C D bądź plazma, a także posiada on wyjście SCART do podłączenia starszych telewizorów kineskopowych. Poza tym dekoder ten wyposażony jest w wyjście U S B, dzięki któremu można nagrywać ulubione programy, oglądać filmy, słuchać muzyki bądź też przeglądać zdjęcia. Wyjście U S B pozwala również na aktualizację oprogramowania urządzenia. Poza tym należy dodać, że zaletą tego odbiornika jest szybka i stabilna praca, a także przejrzyste i intuicyjne menu. W zestawie z dekoderem otrzymają Państwo oczywiście pilot, który jest bardzo lekki, funkcjonalny, łatwy w użyciu i ma również czytelne klawisze. Myślę, że przedstawiłam pokrótce zalety tego dekodera, tak więc dziękuję Państwu za uwagę.